Dobry wieczór. Bardzo mi miło powitać wszystkich <laughs> w takich dziwnych okolicznościach. Nie wiem, na ile nam się sprawdzi ten rodzaj komunikacji i wykorzystywania takiego kanału, no ale zobaczymy. Tak jak mówiłem, trochę różnych nowych rzeczy nadciąga, więc po prostu szykujemy się do tego wszystkiego. Postaram się trochę gestykulować też. W każdym razie nagrywam ten filmik, klip, nie wiem jeszcze jak to będziemy nazywać. Na razie nie oczywiście na, na żadnego żywca, ale, ale nagrywamy. Głównie po to, żeby zobaczyć, czy pewna koncepcja dzielenia się słowem w taki sposób troszeczkę dogłębniejszy albo nazwijmy to, nie chcę powiedzieć jakiś bardziej zaawansowany, ale mówiąca o rzeczach no trochę innych i trudniejszych niż mleko. Czy nam się to sprawdzi? Wiem, że najbliższe tygodnie i miesiące będą wymagały też pewnej prze, przeformułowania naszych spotkań niedzielnych i pewnej zmiany również sposobu głoszenia i, i dzielenia się treściami i, i słowem właśnie w, w niedzielę. Stąd może ta próba zrobienia czegoś innego i powrotu, tak jak mówiłem w niedzielę, do naszego rytmu, który kiedyś sobie wyznaczyliśmy, pewnego cyklicznego poznawania słowa. No właśnie w taki sposób. Zobaczymy. Jak się będzie dobrze oglądało i jak będzie to miało sens, to będziemy to kontynuować. W każdym razie chciałbym, żebyśmy teraz już przeszli do kolejnego rozdziału listu do Hebrajczyków. I to będzie jedenasty rozdział listu do Hebrajczyków. List, rozdział bardzo ważny, dlatego że stanowi, tak jak cały list do Hebrajczyków jest, można powiedzieć, opowieścią o Chrystusie, tak ten rozdział no, jest pewnego rodzaju kwintesencją doktryny, um, która w jakiś sposób jest identyfikująca nas w miejscu, w którym jesteśmy i w czasie, w którym żyjemy. Nas jako ludzi tak zwanych wierzących. Cechą ludzi wierzących jest to, że wierzą i to, że mają wiarę. W związku z tym, abstrahując od różnych teorii na temat ruchów wiary, na temat różnego rodzaju jakichś koncepcji, wypaczeń, chciałbym, żebyśmy się dzisiaj przyjrzeli temu, co Biblia, co list do Hebrajczyków, co apostoł Paweł w liście do Hebrajczyków mówi na temat wiary, bo wierzę, że to jest koncepcja, która no jest troszeczkę rewolucyjna. Jest mocno rewolucyjna. I celowo chciałbym, żebyśmy się specjalnie dzisiaj nie skupiali na pierwszym wersecie jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, bo tam wydaje się, że to jest definicja wiary, która jest pewnym kompendium, o, bardzo chętnie jest cytowana, wszyscy to znają na pamięć i wszyscy pamiętają, że wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. Inne tłumaczenia mówią, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i przeświadczeniem tego, czego nie widzimy. No i to tak jakby miało rzekomo wyczerpywać wszystko. Niektórzy mówią i absolutnie prawdą jest, że wiara nie polega na kreowaniu rzeczywistości i nie polega na zaklinaniu jej i wywoływaniu i powoływaniu do istnienia rzeczy, które nie istnieją naszymi siłami, naszym wyznawaniem, naszą wolą, naszym napinaniem się, że jak bardzo wierzymy, ale tak bardzo, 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 no to my jesteśmy w stanie coś sprawić. Ta definicja mówi, że to jest pewność i przeświadczenie o tym, czego się spodziewamy i czego nie widzimy, ale co istnieje. Więc mamy w sobie przekonanie, uwierzyliśmy komuś, kto daje obietnicę, kto składa nam pewną deklarację, uwierzyliśmy, że to, czego jeszcze nie widzimy, a co ten ktoś mówi, jest prawdą. I w związku z tym żyjemy. No i tu moglibyśmy w zasadzie, w zasadzie skończyć, gdybyśmy chcieli zrobić jakiś taki bardzo podstawowy wykład na temat wiary, dlatego że reszta tego rozdziału, można powiedzieć, w jakiś sposób pozostaje w pewnym konflikcie albo w pewnej takiej może kontrze do takiego łatwego i prostego rozumienia tego pierwszego wersetu. Ten pierwszy werset, jeżeli go chcemy rozumieć tak bardzo płasko, to mógłby brzmieć tak. Jest nam, jest jakaś rzeczywistość, której nie widzimy, jest jakieś przekonanie, które w nas powstaje na skutek tego, że nam ta rzeczywistość została w jakiś sposób objawiona, zadeklarowana. No i teraz my wierzymy w to, co ten ktoś mówi i co nam obiecuje, i w związku z tym za chwilę ta rzeczywistość, której nie widzimy, na skutek naszej wiary zaczyna się manifestować i staje się dla nas widoczna. I tu jesteśmy w pierwszej pułapce.
W pułapce, w którą wpada bardzo wielu ludzi i w pułapce, w którą być może wielu z nas wpadło albo za chwilę by wpadło, a mianowicie w pułapce rozczarowania, w pułapce frustracji, która wynika z tego, że no ja wierzyłem, ja szczerze wierzyłem i ja naprawdę byłem przekonany, że to, co usłyszałem, że to, czego się dowiedziałem, to, co mi powiedziano, jest prawdą. I teraz co? Nie widzę tego. Nie widzę tego. Nie mogę się doczekać. Abstrahując zupełnie od tematu tego, jakby jaką wartość ma oczekiwanie i jaką wartość ma cierpliwość, to chcę też powiedzieć dzisiaj, że to inne zrozumienie wiary jest tak jakby wpisuje się w taki klasyczny ciąg różnego rodzaju mm, nauczań Jezusa, w których nie będziemy teraz do tego wracać i tego cytować, ponieważ chciałbym, żebyśmy dzisiaj w ramach tego, tego krótkiego mini studium zamknęli się w kilkunastu minutach, może dwudziestu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc dlatego do pewnych wersetów nie będziemy skakać, ale będę się starał pewne rzeczy jakby przytaczać, więc jeżeli ktoś będzie ciekaw i będzie chciał samodzielnie do tego wrócić, no to po prostu otwiera sobie jakieś, jakiekolwiek, jakąkolwiek konkordancję, jakąkolwiek aplikację biblijną i znajduje te wersety. W każdym razie wielokrotnie Jezus mówił, właśnie przeciwstawiając potocznemu albo religijnemu rozumieniu pewnych teorii i koncepcji, te koncepcje, które On przyniósł wraz ze swoim królestwem. Wielokrotnie mówił, słyszeliście, że powiedziano, nie będziesz zabijał. A ja wam powiadam, że każdy, kto spojrzał, kto powiedział swojemu bratu um, głupcze, albo tam takie było fajne, pusta głowo, bezmózgowcu, no to już będzie winien ognia piekielnego, bo tak jakby już go, już go zabił. Słyszeliście, że powiedziano. I, I czasami to jest tak, że powiedziano w sensie, że e, nauczyciele żydowscy, e, faryzeusze nauczają, ci, którzy są nauczycielami prawa mojżeszowego nauczają, ale też po prostu w, w życiu codziennym dzieje się tak, tak, tak i tak. I Jezus mówi, ale nie tak będzie między wami, ale inaczej będzie między wami, ale inaczej będzie, inaczej wy będziecie to rozumieć i inaczej wy będziecie to aplikować. Dlaczego robię ten taki przydługi wstęp? Ano właśnie dlatego, że moglibyśmy dzisiaj powiedzieć tak.
Myśleliście albo słyszeliście, mówiono wam, nauczano was, wierz, a stanie ci się. Wierz, a na pewno dostaniesz to, o co wierzysz. Wierz, a kluczem i najważniejszą rzeczą, na której ma ci zależeć, jest ten efekt, jest ten owoc, o który ci chodzi. No i dobrze, no czytamy, wiemy, a Jezus dzisiaj mówi, ale ja wam powiadam, decydujcie się na wiarę, decydujcie się na zaufanie, decydujcie się na działanie w oparciu o wiarę, nawet pomimo tego, że efektów tej wiary jeszcze nie widzicie. I powiem dalej, za chwilę przeczytamy kilka fragmentów, które powiedzą o tym, że szczytem i wiarą, która podoba się Bogu, jest wiara w to, co On obiecał, jest wiara Jemu samemu, jest wiara Jego słowom i działanie w oparciu o tą wiarę, tak jakby rzeczywiście za chwilę miały się pewne rzeczy zmaterializować, ale bez przekonania i bez pewności i bez wykręcania Bogu ręki, że teraz już natychmiast ma się to wypełnić. To po pierwsze, a po drugie, że ma się to wypełnić za mojego życia. Werset szósty jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków mówi: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu, a ten, kto przychodzi do Boga, musi wierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają. No i fajnie, bo super. Potem następuje opis różnego rodzaju działań Noego, który był ostrzeżony przez Boga o tym, czego jeszcze nie widziano i kierowany bojaźnią, kierowany bojaźnią Bożą zbudował arkę. My wiemy i pamiętamy z różnych, z wcześniejszych rozdziałów i z, z Księgi Rodzaju, co spotykało Noego i co się tam działo, kiedy on tą arkę budował. Potem jest mowa o Abrahamie bardzo długo, potem jest mowa o Sarze, potem jest też mowa znowu o Abrahamie, a potem o kolejnych patriarchach. Jest mowa o Izaaku, co przez wiarę zrobił i dlaczego robił, nie widząc pewnych rzeczy, czyli jak, co to znaczy przez wiarę? Abraham przez wiarę, Izaak przez wiarę, również Sara, mimo podeszłego wieku, przez wiarę otrzymała moc poczęcia potomstwa i urodziła. To znaczy, że działała w oparciu o przekonanie, że prawdą jest to, co mówi Boża obietnica. I choćby jedną rzecz ktoś miał z tego dzisiejszego naszego spotkania zapamiętać, to niech to będzie to, że bez względu na to, co się dzieje, bez względu na to, co, jakie są okoliczności, bez względu na to, jak zachowują się inni ludzie, bez względu na to, jak ty i jak ja sami się czujemy i czego doświadczamy. Bez względu na to wszystko, jeżeli ten, jeżeli masz obietnicę, Od Ojca. To On jest godzien tego, żeby Mu uwierzyć i żeby w oparciu o tą obietnicę działać i postępować, oczekując jej wypełnienia, bez względu na to, kiedy to się stanie. Przez wiarę, na tym polega życie przez wiarę, że funkcjonujemy tak, jakbyśmy wzięli i jakbyśmy wzięli te obietnice i jakbyśmy rzeczywiście za chwilę spodziewali się ich wypełnienia. Bo teraz uwaga, wszystkie obietnice Boże się wypełnią. Wszystkie. Wszystkie. Prędzej czy później. Przez wiarę Józef, umierając, wspomniał o wyjściu i wiedział i widział, że będzie wyjście dla Izraela z Egiptu, a potem przez wiarę Mojżesz po urodzeniu, to jest w ogóle ciekawe, bo przez wiarę Mojżesz po urodzeniu przez trzy miesiące był ukrywany przez swoich rodziców. Ciekawe, przez czyją wiarę <laughs> był ukrywany, kiedy był naprawdę mały. Jest po prostu mega. To, to są w ogóle, i tutaj jest tyle konstrukcji na temat tej wiary, że nie starczyłoby nam naprawdę czasu, żeby się w ciągu kilku godzin, żeby się tym wszystkim zająć, chociaż nie aspiruję do tego, żeby robić coś takiego jak Fabian. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która jest na przykład bardzo ciekawa. Otóż właśnie Mojżesz, i to jest dwudziesty piąty i dwudziesty szósty werset, uważał zniewagi znoszone dla Chrystusa za większe bogactwo niż skarby Egiptu. Chrystusa? Mojżesz? Hmm. To pokazuje, jak bardzo niezwykłe jest przenikanie czasu i jak bardzo prawdziwe jest wszystko to, co mówi Słowo i Pismo na temat Jezusa i na temat Chrystusa jako Słowa wcielonego, które istniało od początku i które prorocy, nie umiejąc go nawet czasami nazwać, widzieli. Widzieli. Dlatego Mojżesz jako prorok widział Chrystusa i ze względu na Niego decydował się płacić cenę i ponosić różne koszty, które, które na przykład musiały go kosztować utratę wszystkich bogactw i skarbów Egiptu i tak dalej, i tak dalej, bo wypatrywał większej zapłaty, bo widział Chrystusa. Przez wiarę obchodził Paschę i tak dalej, i tak dalej. Przez wiarę upadły mury Jerycha, które obchodził po Mojżeszu z Izraelem Jozue, gdy je okrężano przez siedem dni. Przez wiarę nierządnica Rahab nie zginęła razem z niewierzącymi. Czyli widzimy, miała owoc. Wydarzyło się to, na co liczyła, dlatego że była wierna temu, co zostało jej obiecane. I co jeszcze mam powiedzieć? trzydziesty drugi werset. Nie wystarczyłoby mi bowiem czasu, gdybym miał opowiadać o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie, Samuelu i o prorokach.
Którzy, uwaga, przez wiarę pokonali królestwa, czynili sprawiedliwość, dostąpili spełnienia obietnic, zamknęli paszczę lwom, zgasili moc ognia, uniknęli ostrza miecza, umocnieni powstawali z niemocy, stali się dzielni na wojnie, zmusili do ucieczki obce wojska, kobiety odzyskały swoich zmarłych przez wskrzeszenie, inni zaś, i to jest ciekawe, byli torturowani, nie przyjąwszy uwolnienia, aby dostąpić lepszego zmartwychwstania. Jeszcze inni doświadczyli szyderstw i biczowania, ponadto kajdan i więzienia. Byli kamienowani, przerzynani piłą, doświadczani, zabijani mieczem, tułali się w owczych i kozich skórach, cierpieli niedostatek, ucisk, utrapienie. Świat ich nie był godzien, błąkali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A ci wszyscy, choć zyskali chlubne świadectwo, dzięki wierze nie dostąpili spełnienia obietnicy. Ponieważ Bóg przewidział dla nas coś lepszego, aby oni nie stali się doskonali bez nas. Aby oni nie stali się doskonali bez nas. W tych ostatnich dwóch wersetach dotykamy nie tylko tajemnicy tego, o czym powiedziałem wcześniej, co Jezus mówił, że nie tak będzie między wami, nie tak ma być, że będziecie wiedzeni tylko i wyłącznie tym, tą wizją nagrody, zysku, ale będziecie wiedzeni zaufaniem i będziecie wiedzeni pewnością, że wszystko, co zrobicie i wszelkie koszty, które poniesiecie, są warte tego, żeby nie czekać na nagrody doraźne, ale czekać na tą ostateczną i prawdziwą. I to jest jedna rzecz, ale druga, ten ostatni werset. Ponieważ Bóg przewidział dla nas coś lepszego, aby nie stali się doskonali bez nas. Pamiętacie przypowieść o robotnikach, którzy byli najmowani co pewien czas i z każdym z nich gospodarz umawiał się na denara. To jest dość niezwykła przypowieść, bo ona wielu ludziom się kojarzy z taką mm, Bóg jest nie fair i tu Bóg się po prostu obnaża i wprost mówi, że zamierza postępować z ludźmi nie fair i niesprawiedliwie. No jak tak można? Tymczasem tak to już jest, że dla Boga często oprócz naszego indywidualnego błogosławieństwa i oprócz dobrodziejstw, które każdy z nas osobiście odbiera, ważne jest to, co doświadczamy, czego doświadczamy razem, razem, jako wspólnota i jako ciało. I zauważcie, że ten ostatni werset mówi, Bóg przewidział dla nas coś lepszego, aby oni nie stali się doskonali, nie doświadczyli wypełnienia obietnicy. Ci, którzy, o których pisał wcześniej, Gedeon, Barak, Samson, Jefte, Dawid, Samuel, wielu proroków, zostało w pewien sposób, można powiedzieć, zatrzymanych Do tego czasu, w którym żyjemy my i tego czasu, który być może jeszcze po nas nadejdzie, bo nie wiemy jeszcze, jak dużo czasu minie, zanim Pan powróci. Ale co jest ważne, oni są w tej nagrodzie, w tym oczekiwaniu, są wstrzymani do dzisiaj, dlatego że czekają na nas. Czekają na nas, być może jeszcze na nasze dzieci i być może na nasze wnuki. Ale czas, kiedy Pan powróci i kiedy wszyscy odbierzemy nagrodę, już jest bliski. W związku z tym też my dzisiaj, kiedy biegniemy w wyścigu, kiedy staramy się podobać Panu przez naszą wiarę, nie bądźmy nigdy rozgoryczeni, nie bądźmy nigdy zniechęceni, nie bądźmy nigdy sfrustrowani, tylko z tego powodu, że odwleka się według naszych kategorii spełnienie obietnicy, na którą czekamy. Nie bądźmy nigdy zniecierpliwieni, ale wiedzmy, że wierny jest ten, który dał obietnicę i że nawet jeżeli w naszym życiu miałyby nas spotkać różne trudne okoliczności, to my je przejdziemy właśnie dlatego, że daliśmy wiarę słowom Najwyższego Boga i że czekamy na wypełnienie Jego wszystkich obietnic. I one się wypełnią i my wiemy, że się wypełnią, nawet jeżeli miałyby się nie wypełnić za naszego życia tutaj ziemskiego, albo wręcz kiedy ceną za wytrwanie w tej wierze miałoby być oddanie tego życia, które mamy tutaj. Nie ma nic cenniejszego od tego, co On dla nas przewidział, co On dla nas przygotował i do czego nas powołał. Dlatego ten cały rozdział jedenasty, on jest po prostu przebogaty w różne treści. On jest przebogaty w różne historie. Ale przede wszystkim pamiętajmy o tym przekazie, który mówi o tym, że właśnie w tym, co robimy i właśnie w tym okresie oczekiwania, właśnie w tym okresie, kiedy obietnica jeszcze się nie spełnia, ale kiedy my działamy z przekonaniem, że się spełni, jest najwartościowszym czasem, w który właśnie możemy pokazać Bogu, że wierzymy. I wtedy możemy pokazać wiarę, dzięki której będziemy się Jemu podobać. Ludzie mają różne cele w życiu, mają różne pragnienia, różne aspiracje i różne ambicje. Um, ale naszą niech pozostanie podobać się Jemu. Podobać się Jemu, żeby On w nas miał upodobanie, żeby nasze życie, odruchy naszego serca, wszystkie nasze działania i uczynki były po prostu przyjemną wonnością dla Niego. Bo tylko wtedy my sami też będziemy wiedzieć, że nasze życie ma smak taki, jaki został, jaki został mu nadany przez Niego samego, przez Boga, przez Stwórcę, przez tego, który zaczął i tego, który dokończy. Przez tego, który przyszedł, który trwa, który poszedł do Ojca, który zasiada po prawicy Ojca i który przyjdzie w chwale, przyjdzie w chwale po swój Kościół i sądzić narody.
Na tym chciałbym skończyć dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie było przesadnie ani jakieś chaotyczne, ani też nudne. No ale po prostu uczmy się. Trochę się czuję, nie ukrywam, jakby to było jakieś pierwsze kazanie. Dziwnie mi się mówi do, do aparatu, czy no, no aparat, ale tu mam taką konstrukcję, dzięki której mogę też się widzieć, bo nie wyobrażam sobie, żeby się trochę tak nie widzieć, chociaż może to jest błąd, może to właśnie przeszkadza. Jakkolwiek. Jeśli było sztucznie, nienaturalnie, to też proszę, żeby mi to powiedzieć. Um, ale będziemy iść w to dalej. Więc e, pozdrawiam wszystkich. Błogosławionego, cudownego wieczoru, reszty tygodnia i po prostu do zobaczenia następnym razem. Hejka.